Witamy serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie.
Witamy.
Witamy.
Znajdujemy się dzisiaj w hodowli Jana i Krzysztofa Rostków, którzy czynnie biorą udział w aukcji i akcji Ludzki Gest. Krzysztof, ty masz w swoich rękach gołębia wyjątkowego, bo no, z perspektywy tej kamery wygląda jak biały, ale jest to szpak.
Tak, jest to szpak.
Co to jest za gołąb, bo wasza hodowla jednak no, mocno słynie z tych gołębi szpaków. Ksiądz Kostosz wiem, że poprosił o coś unikatowego. E, ty też e, jesteś osobą taką, która z chęcią wspiera zawsze takie akcje charytatywne. I wiem, że ten gołąb, którego na tą akcję i aukcję przekazujesz, jest mega unikatowy. Co to jest za gołąb i z czego on, on się wywodzi?
Tak, zarówno mnie, czy tata, jak ktoś tam poprosi na jakąś aukcję taką charytatywną, to zawsze nie odmawiamy. Jak nie mamy jakiegoś gołąbka, to jakiś bon e, zawsze przekażemy. No jak na taką imprezę coś dać, no to coś, co najlepszego jest na gołębniku z tego sezonu. No i to jest takie połączenie dwóch naszych najlepszych gołębi z tego sezonu. On jest prawie biały, ale on jak się wypierze, to te piórka będzie miał troszeczkę ciemniejsze. I to jest tak, to jest inbred starego szpaka. Ojciec z dziewiętnastego roku, ostatni sezon w tym roku był lotowany, zakończył tam, można powiedzieć, takim bardzo przytupem, bo o, ojciec ma numer sześćset dziewięć zero zero zero.
Dziewięć,
Jest, ojciec jest synem naszej złotej pary, czyli stary szpak razy Trzaskowa. Ojciec w tym roku dwanaście konkursów, trzeci lotnik oddziału, drugi lotnik też oddziału w C kategorii indywidualnie, pierwszy lotnik oddziału Kraśnik, drugi lotnik od okręgu Lublin i drugi lotnik, drugi albo trzeci lotnik regionu siódmego. On też regionu siódmego.
ósmy chyba. Siódmy.
W swojej karierze miał tam trzeci, ósmy, dziewiąty, czternasty, szesnasty, szesnasty. Jak byliśmy w, druży-, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w A kategorii w druży-, trzecie miejsce w Polsce mieliśmy. Ich ojciec również był w, w tej drużynie. Z dołu matka z dziewiętnastego roku, nasza sto jeden, co już wcześniej na innych filmach wspominałem, czyli też córka naszej złotej pary, stary szpak Trzaskowa. I tak, sto jeden, w tym roku też ostatni rok była lotowana, trafia do rozpłodu, ale też zakończyła no, z wielkim przytupem, mogę to powiedzieć, bo tak, dwanaście konkursów, druga lotniczka oddziału, trzecia lotniczka okręgu i ósma, chyba ósma albo siódma regionu siódmego. W kategorii maraton trzy siedemdziesiąt cztery koeficjent.
Ta sto jeden miała, jest to pierwszy lotnik oddziału, drugi lotnik okręgu, czwarty lotnik regionu siódmego w C kategorii jedenaście. Ta samiczka jak odpaliła mm, po ósmym locie, czyli miała tam piąty, ósmy i wszystkie loty do końca sezonu miała w pierwszej chyba dwunastce na oddział i rejon lotowy. Także no, będzie to samiczka, jest to no, dwóch najlepszych lotników tego sezonu, ale no podstawy naszej gołębi lotowych i rozpłodowych, bo ta złota para, no to, to jest nasza podstawa gołębnika, tu można powiedzieć, że w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent w każdym gołębiu płynie krew tej pary albo starego szpaka, także kilka hodowli w Polsce już ma oparte gołębnik na linii tego starego szpaka.
A ja, a ja tylko dodam, że idzie na aukcję, a jej prababcia została kupiona na aukcji też na wystawie ogólnookręgowej i myśmy tego, bo zbierane były pieniądze, przekazywaliśmy na operację dziecka i kupiliśmy najdroższego gołębia wtedy na wystawie i po prostu ten gołąb, jej ta prababcia odpłaca się, to jest nie, od Marka Trzaski.
Okręgowy. Czyli od Marka. Od Marka Trzaski ta samiczka była, była to naj, kupiliśmy wtedy najdroższego gołębia.
Także warto,
Dobro wraca, no.
dobro wraca.
Także drugi gołąbek zostanie u nas albo trafi do pana Tadka Pałki, bo tak jesteśmy wstępnie umówieni. Także jednego tu przekazujemy, drugi pewnie pojedzie do Tadka Pałki albo zostanie u nas, bo tam jeszcze musimy się domówić. Także zapraszam.
Czy będziecie obecnymi gościami na wydarzeniu Ludzki Gest w Opolu?
Tak, wybieramy się.
No i tutaj hodowcy e, tylko mogę z, w imieniu e, Fundacji Ludzki Gest i, i Jakuba Błaszczykowskiego i księdza Kostorza, organizatora, podziękować Wam tylko za przekazanego gołębia. E, hodowcy, zapraszamy Was wszystkich serdecznie do udziału w tym wydarzeniu, bo ile kroć nagrywam materiały wideo i pytam hodowców, czy się wybierają, no to chyba na nagranych ostatnio pięćdziesiąt materiałów wideo chyba jedna osoba tylko powiedziała, że ze względu na jakieś tam obowiązki służbowe nie może jechać, to czterdzieści dziewięć osób powiedziało wszyscy, że jadą. Także, także co, widzimy się szesnastego listopada w Opolu, a Wam e, serdeczne e, dzięki za przekazanego gołębia. No i co, i zapraszam hodowców do udziału w licytacji, bo miejmy nadzieję, że i Wasz gołąb będzie się mógł załapać do tej e, czterdziestki najdroższych gołębi tam do licytacji w Opolu.
To już zobaczymy.
Dokładnie. Zapraszamy hodowcy i dobry lot.
Zapraszamy.